Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest pan Paweł Musiał, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich telewidzów telewizji Orion.
A łączymy się z Rakowem konkretnie dlatego, żeby zapytać, cóż to się stało. Miejski Dom Kultury ma swój sztandar. Tu wyrażę swoje mocne zdziwienie, oczy pokażę, bo pierwszy raz słyszę, żeby Miejski Dom Kultury miał sztandar. Skąd taki pomysł? Kiedy się narodziła ta myśl? Czy to tak, że ostatnim sumptem dostaliście w zeszłym roku pieniądze i trzeba było na coś wydać, dlatego, a dobrze, fundujemy sobie sztandar?
<laughs> Nie, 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 nie. Nic z tych rzeczy. Miejski Dom Kultury jest podobnie jak szkoły, które kształcą, również placówką edukacyjną. Wiemy, że prawie każda szkoła ma sztandar i wbrew temu, co pan redaktor mówi, domy kultury również posiadają własny sztandar. I nie ma w tym nic dziwnego. No być może rzadziej się o tym słyszy, bo domów kultury jest po prostu dużo mniej niż szkół. Natomiast jeżeli chodzi o sam pomysł, dlaczego akurat sztandar, rzeczywiście był to pomysł, który się zrodził u nas, w naszej instytucji. Po zatwierdzeniu przez pana prezydenta, który nam ten sztandar wręczył. Natomiast dlaczego akurat sztandar? Otóż w przypadku jednostek kultury nie ma czegoś takiego, co by mogło powodować, aby uroczystości, w których bierzemy udział, były bardziej podniosłe, bardziej uroczyste. Mam tutaj na myśli zarówno uroczystości państwowe, no jak i czasami niestety te przykre, ale ten sztandar po prostu nadaje powagi, nadaje podniosłości danemu wydarzeniu.
No właśnie chciałem pana zapytać, gdzie będziecie chodzić z tym sztandarem, ale pan wyjaśnił i chciałbym zaznaczyć, że teraz tak, 10 luty to nowa data, którą pan Janusz Pawlikowski, redaktor Janusz Pawlikowski w Kalendarium Częstochowskim będzie musiał uwzględnić, tak? Bo 10 luty należy teraz kojarzyć z tym, że Miejski Dom Kultury otrzymał z rąk prezydenta nowy sztandar.
Tak, jest to dla nas bardzo ważna data, która na pewno zapisała się już w historii naszej instytucji.
Panie dyrektorze, powiedział pan, że no, szkoły mają sztandary, ale jakbyśmy tak wymienili domy kultury, które mają sztandary, to ja nie kojarzę takiego wydarzenia. Są jakieś domy kultury w Polsce, które mają sztandary?
Oczywiście jest przynajmniej kilka, jeżeli nie kilkanaście domów kultury z własnymi sztandarami. Tak przeglądałem wcześniej na szybko, jaki dom kultury. Na pewno w Bydgoszczy ma Dom Kultury sztandar, w Świdnicy, No jest ich po prostu sporo, już w tej chwili nie pamiętam też nazw.
Pan by doradzał innym dyrektorom, żeby też taki sztandar sobie ufundowali? Nie wiem, Regionalny Ośrodek Kultury, żeby sobie ufundował sztandar. Nie wiem, może Gaude Mater. No tak jak pan mówi, są na różnych uroczystościach powaga by, no i podniosłość w ogóle wydarzenia ze sztandarem jest zupełnie inna niż no, tak gołe ręce.
No wydaje mi się, że każdy dyrektor, każda dyrekcja, czy to instytucji kultury, czy szkoły prowadzi własną politykę i sama powinna zadecydować, czy coś takiego chciałaby mieć, czyli mieć sztandar, mieć takie oręże, można powiedzieć.
Rozumiem.
Natomiast myślę, że to jest po prostu wewnętrzna sprawa instytucji czy placówki oświatowej.
A ten pomysł długo się rodził, żeby sztandar sobie zafundować? Czy to było takie spontaniczne, ktoś tam siadł, słuchajcie, byłem w Bydgoszczy, byłem na uroczystościach i tam Dom Kultury miał sztandar. Dlaczego my mamy nie mieć? Jak długo się rodziła ta koncepcja, żeby ten sztandar się pojawił tu w Częstochowie?
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o sam pomysł, on się tak naprawdę zrodził w dosyć takich smutnych okolicznościach, mianowicie kiedy żegnaliśmy naszych przyjaciół zasłużonych dla kultury i kiedy po prostu uważałem, że brakuje tej podniosłości, tej doniosłości, stwierdziłem, że warto byłoby, aby tego typu uroczystości, no w tym przypadku akurat, tak jak mówię, to się zrodziło przy pogrzebie akurat, ale myślę, że warto byłoby, aby ta chwila była bardziej doniosła, bardziej podniosła i też stąd ten pomysł. Oczywiście wiadomo, że nie tylko takie uroczystości, również inne uroczystości, gdzie można się zaprezentować, a z drugiej strony pokazać, że w naszym mieście jest taka instytucja jak Miejski Dom Kultury, tym bardziej, że jak mieszkańcy i pan redaktor wie, jesteśmy jedyną instytucją, która znajduje się poza centrum miasta.
Tak. No to powiedzmy, panie dyrektorze, jakie elementy wizerunkowe są na tym sztandarze? Na jednym podejrzewam herb Częstochowy, kolory, a na drugiej stronie?
To znaczy, jeżeli chodzi o awers, to jest nasze logo wraz z nazwą. Logo, czyli pan kulturalny, logo, które zostało utworzone na samym początku istnienia naszej instytucji.
To ten pan, który ma takie dziwne wąsy, ma oczy niebieskie, chyba żółte, tak, i kapelusik czaplinowski. Myślałem, że to Charlie Chaplin tutaj troszeczkę jest nawiązanie, ale to jest chyba nawiązanie troszeczkę do kogoś innego.
Tak, no to można powiedzieć taki melonik. Generalnie chodzi o to, aby nawiązać do czasu, w którym powstała nasza siedziba, czyli budynek, mówię tutaj o pałacyku, o budynku znajdującym się na Rakowie, pałacyku Handkego, który był fundatorem tego obiektu, a z drugiej strony właśnie coś, co pokazuje tą kulturę, czyli pan kulturalny, melonik, wąsy, okulary, które nadają troszeczkę powagi, a kolor okularów żółto-niebieski nawiązuje do barw miasta, ponieważ jesteśmy instytucją miejską.
To panie dyrektorze, zapytam jeszcze, kto ufundował ten sztandar, bo wiadomo, że taki sztandar do tanich rzeczy nie należy na pewno.
No, ceny sztandarów się zmieniły, natomiast już są o wiele tańsze, ponieważ wszystko idzie komputerowo i nie trzeba ich wyszywać ręcznie. Natomiast jeżeli chodzi o środki, są to środki uzyskane przez, no to są to nasze dochody wypracowane przez Miejski Dom Kultury, ponieważ jako instytucja kultury, jednostka samodzielna, możemy prowadzić działalność gospodarczą i wówczas możemy na tego typu rzeczy te pieniążki przeznaczyć.
Zaskoczył mnie pan troszeczkę z tym sztandarem, to proszę zaskoczyć naszych telewizjów i powiedzieć, czym pan zaskoczy w tym roku w ogóle tych, którzy no, będą chcieli przyjść do Domu Kultury, będą chcieli może brać udział w różnych zajęciach, bo wiem, że państwo macie zawsze każdego roku szeroki asortyment. W pandemii to troszeczkę wygląda inaczej.
W zasadzie można powiedzieć, że niewiele się zmieniło, jeżeli chodzi o naszą ofertę, natomiast na pewno zmieniła się liczebność uczestników. No, wynika to z tego, że mamy obostrzenia sanitarne związane z pandemią i już w tej chwili nie możemy przyjmować tak dużo osób jednocześnie w swoich salach, tylko robimy to właśnie zgodnie z zaleceniami sanepidu. Ale jeżeli chodzi o ofertę, jedynie zajęcia choreograficzne, troszeczkę tutaj mamy mniejszą ofertę, no z tego względu, że po prostu nie spełniamy tych rygorów sanitarnych. Nasze sale są zbyt małe, aby w dużych grupach przeprowadzać próby. Poza tym oferta jest taka sama.
Dobrze. Wiem, że miasto nas miło zaskoczyło, że powraca do imprez plenerowych i tak myślałem, bo państwo macie przepiękny pałac, duże sale, ale macie również taki i mały, nieduży park, macie troszeczkę miejsca tam przy parkingach. Nie myślał pan, żeby troszeczkę w plener wyjść z tymi zajęciami i wtedy więcej dzieci mogłoby wziąć udział w tych zajęciach?
Jeżeli chodzi o uczestników, którzy chodzą na nasze zajęcia, oni bardzo często są w plenerze, wychodzą z własnymi instruktorami. Oni są pod stałą opieką instruktorów i to nie jest tak, że oni siedzą cały czas w pomieszczeniach, bo na przykład jeżeli mówimy o pracowni fotograficznej, to oprócz pracy powiedzmy w studio, czyli w naszym budynku, uczestnicy wychodzą na zewnątrz, robią zdjęcia budynków, osób, no w zależności od tego, jaka jest tematyka. Podobnie jest z innymi zajęciami. Jeżeli na przykład w pracowni modelarskiej powstają modele latające, to też wychodzi grupa, która prezentuje Jak te modele latają, sprawdzają. Oczywiście uczestniczą w konkursach, sami organizujemy tego typu konkursy. Także to nie jest tak, że tylko siedzimy. To są zajęcia, można powiedzieć, robione indywidualnie i instruktorzy jakby tutaj, którzy są największymi fachowcami, decydują, jak je przeprowadzać.
Kiedyś był to Młodzieżowy Dom Kultury, teraz mamy Miejski Dom Kultury. To zapytam, co dla seniorów, co dla osób starszych, które też chyba przychodzą do waszej placówki.
Oczywiście, że przechodzą i seniorzy w tej chwili mogą uczestniczyć w tych samych zajęciach, w których do tej pory uczestniczyły dzieci i młodzież. Oczywiście zwiększyliśmy też ofertę i między innymi o gimnastykę relaksacyjną. I akurat to jest, dlatego o niej wspomniałem, bo tam chodzą głównie osoby dorosłe i właśnie bardzo dużo seniorów. Natomiast również oblegana, można powiedzieć, przez seniorów jest pracownia kroju i szycia, gdzie panie, ale też słyszałem, że są panowie, uczą się szyć, tworzyć nowe kreacje, i które będziemy mogli też podziwiać, bo zawsze na koniec roku każda pracownia wystawia to, co stworzyła, w jaki sposób się prezentuje. No, w przypadku pracowni kroju i szycia jest to pokaz mody. Także w okolicach czerwca na pewno będziemy informować. Zapraszamy wszystkich na tego typu wydarzenia.
No to jeszcze zapytam, no jak jest mniej osób, to jest okazja, żeby coś wyremontować, coś przenieść. Planujecie Państwo w tym roku jakieś remonty? Basen przecieka i coś trzeba zrobić? Czy nie ma takiej w ogóle potrzeby?
Wykonujemy remonty bieżące. Oczywiście, jeżeli coś się zepsuje, trzeba to naprawić. I to nie ma znaczenia, czy to było planowane, czy nie. No, w przypadku, nie wiem, awarii filtra w basenie trzeba go naprawić no, w miarę potrzeb, czyli no, basen musi działać. Także tego typu rzeczy robi się na bieżąco. Oczywiście również jeżeli chodzi o remont poszczególnych pomieszczeń, chodzi o to, aby warunki, w których przebywają zarówno uczestnicy, jak i pracownicy, no, były godne, były odpowiednie. Ja jako dyrektor muszę zapewnić. Natomiast w ostatnim czasie przede wszystkim skupiamy się na tym, aby dostosować nasz obiekt dla osób niepełnosprawnych. Oczywiście jest to bardzo, ale to bardzo trudne w naszym przypadku, ponieważ nasze budynki są do tego niedostosowane. Są to budynki zabytkowe, gdzie sprawuje kontrolę konserwator zabytków i naprawdę jakiekolwiek przeróbki są trudne, ale mogę się już pochwalić, że wykonaliśmy wewnątrz w holu windę właśnie w tym roku.
o których już niejednokrotnie tutaj nawet rozmawialiśmy na antenie telewizji Orion, o tych trzech schodach pomiędzy salą widowiskową a pływalnią i wejściem. W tej chwili tego problemu nie będzie. Do tej pory było to po prostu rozwiązywane w ten sposób, że pracownicy pomagali przy przenoszeniu wózka. W tej chwili mamy windę. Jest to najnowsza rzecz, z której tak naprawdę się najbardziej cieszę, bo wiem, że no, jesteśmy coraz to bardziej otwarci. Również osoby z niepełnosprawnością ruchową będą mogli do nas przychodzić.
Czyli wszyscy się cieszą. Pan się cieszy jako dyrektor, pracownicy, że już nie muszą dźwigać osoby z niepełnosprawnością na wózkach, no i same osoby z niepełnosprawnością, bo też czuły taki dyskomfort. Ale na zakończenie chciałbym zapytać, panie dyrektorze, pan jest zadowolony z przyznanych środków w budżecie na ten rok? W budżecie miasta?
Tak naprawdę trudno mi jest w tym momencie określić, bo budżet jest podobny, to znaczy jest nieco zwiększony. Wiadomo, że wszystkie ceny poszły do góry, no i też muszę w jakiś sposób tutaj docenić pracowników. No, niestety zarobki nie są najwyższe, jeżeli chodzi o budżet, w ogóle o jednostki budżetowe, dlatego tutaj tą kwotę, którą mamy troszeczkę wyższą, przeznaczę na podwyżki. Natomiast już wiem, że jest duży problem z opłatami, przede wszystkim z mediami, z gazem. W zasadzie gaz wzrósł no, ponad dwukrotnie, jeżeli mówimy o cenie, a no, ceny biletów tak naprawdę na pływalnie są takie same, jak były już w zasadzie od niepamiętnych czasów. Nie wiem, jak to będzie w kolejnych miesiącach, bo tak naprawdę to jest też świeża sprawa, jeżeli chodzi o te podwyżki. Zobaczymy w połowie roku, no, czy da się to wszystko domknąć, czy nie. Oczywiście będę robił wszystko, co w mojej mocy, aby wszystko po prostu podomykać i aby jednostka nadal sobie radziła w tych warunkach, w jakich sobie musi radzić.
Pan Paweł Musiał, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie, był gościem w sieci. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.